Nadwaga jest stanem, w którym BMI, czyli wskaźnik masy ciała, przekracza wartość 25. O otyłości mówimy, kiedy wskaźnik ciała przekracza 30. O otyłości olbrzymiej zaczynamy mówić w momencie, kiedy ten wskaźnik wynosi ponad 40. Przyczyn otyłości jest bardzo wiele. Mogą to być przyczyny metaboliczne, przyczyny związane z dziedziczeniem otyłości. Niemniej jednak bardzo często przyczyną otyłości jest nieprawidłowe żywienie i niewielka ilość aktywności fizycznej. Otyłość wiąże się z występowaniem bardzo licznych chorób. Okazuje się, że jest ich około 190, które są bezpośrednią przyczyną otyłości. Najpopularniejsze z nich to nadciśnienie tętnicze, zaburzenia lipidowe, a więc wysoki cholesterol, niealkoholowe stłuszczenie wątroby. Może również dochodzić do zmian zwyrodnieniowych w kręgosłupie, obciążenia stawów. O niebezpiecznej otyłości mówimy w momencie, kiedy BMI zaczyna przekraczać 40, a więc jest to taka granica tej otyłości olbrzymiej. Niemniej jednak, już nawet przy niższym BMI, jeśli pojawią się powikłania w postaci nadciśnienia tętniczego bądź cukrzycy, mówimy o tym, że taka otyłość może zagrażać zdrowiu, a niekiedy nawet i życiu pacjenta. Jeśli chodzi o leczenie otyłości, bo podkreślam, że mówimy o otyłości jako chorobie, możemy wyróżnić trzy główne nurty leczenia. Pierwszy to leczenie zachowawcze, a więc stosowanie leków, które mamy do dyspozycji w leczeniu tej choroby. Drugi to leczenie poprzez założenie balona żołądkowego, który wypełnia ten żołądek i jednocześnie powoduje, że pacjent przyjmuje mniej pokarmów. I trzecie leczenie jest to leczenie operacyjne. W przypadku wyrażenia chęci leczenia otyłości, lekarzem, do którego taki pacjent powinien trafić, jest bariatra. Jest to lekarz, który zajmuje się docelowo właśnie leczeniem tej choroby. Niemniej jednak bardzo ważny jest tutaj współudział całej grupy leczącej pacjenta. I w skład takiego zespołu wchodzi chirurg, wchodzi internista, bariatra, wchodzi dietetyk, psycholog, czasami również inni specjaliści, którzy wspomagają leczenie takiego pacjenta.
W naszej klinice do leczenia otyłości podchodzimy kompleksowo. W naszym zespole znajdują się nie tylko interniści, bariatrzy, tacy jak ja, ale również chirurdzy, również dietetycy, psycholog i fizjoterapeuci, którzy wspomagają pacjenta w procesie leczenia otyłości. To kompleksowe podejście jest tutaj niezmiernie ważne, bo tylko dzięki temu możemy razem z pacjentem osiągnąć sukces.